Znaczy, ja to ogólnie nie mam problemu. To <clears throat> Wydział tutaj podatków przysłał do mnie tam decyzję o jakimś podatku od nieruchomości i tak dalej. Ja odmówiłem, nie? Na piśmie.
A jaka powód odmowy? Nie stać czy coś?
No nie, formalne.
To znaczy?
To znaczy, no znaczy to to, że nie znalazłem żadnych podstaw do płacenia podatku od mojej własności.
Yy, trudno, no to będziemy musieli jakoś inaczej chyba.
Dlatego no chciałem, żeby mnie pani umówiła z kimś kompetentnym, kto mi odpowie na pewne pytania. Yy, no doszła do wniosku, że najprawdopodobniej pan.
Aha.
No ale to nie wiem, czy pan jest kompetentny odpowiedzi na pytania, czy nie, nie wiem, jak to tam wygląda sprawa.
No ale to w jakim kontekście, bo to nie rozumiem. No bo wie pan, śmierć, śmierć i podatki są dwie pewne rzeczy, prawda?
Jak pan wie, byłem na wyborach. A to nieprawda.
To jest prawda.
Nie, to nieprawda.
No to już, to, to wie pan, płaszczyzny nie znajdziemy.
Nie, to, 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 to są stare zabobony, ale to...
Nie, nie zabobony. Wszyscy płacimy i nie ma zmiłuj się. Bo tak to by była anarchia i dziadostwo w państwie.
Ale nie, to nie, to nieprawda. Wie pan co, zabawa polega na czym? Na tym, że, jak pan wie, byłem na wyborach, tak? Yy, Konstytucja rzekomo obowiązująca tak Kwaśniewskiego, i artykuł czwarty mówi, że naród sprawuje władzę bezpośrednio lub za pomocą przedstawicieli, tak? Więc w związku z tym, że przedstawiciele nie organizowali żadnych spotkań, znaczy to jest jeden z powodów, nie? Żadnych spotkań, z którymi mogłem porozmawiać i tak dalej, żeby móc im powierzyć życie, zdrowie i mojej rodziny, i mojej, i mojej, ten, i mojej, i mojej rodziny oraz mój majątek w ręce kogoś jakiegoś decyzyjnego, który będzie w moim imieniu podpisywał różnego rodzaju umowy, zawierał różne transakcje. Z ludźmi, których nie znam w ogóle, nie mam pojęcia, jakie, że tak powiedzieć, wartości moralne, etyczne, narodowościowe mają i tak dalej. Postanowiłem przejąć władzę bezpośrednio w myśl tej konstytucji. Tylko co się okazuje? Okazuje się, że ordynacja wyborcza nie przewiduje władzy bezpośredniej, karta wyborcza nie przewiduje władzy bezpośredniej, więc napisałem oświadczenie, którego wiceprzewodniczący nie chciał przyjąć, no bo żadne procedury nie przewidywały, ordynacji wyborczej nie przewidują sprawowania władzy bezpośredniej, a to jest zapisane bezpośrednio w tej konstytucji Kwaśniewskiego, tak? No, zrobiła się taka lekko szemrana sytuacja, no, oczywiście została wezwana policja, bo nie podał mi żadnej podstawy prawnej, dlaczego nie może mojego oświadczenia przyjąć. Jeszcze powiedział, że moje oświadczenie nie jest dokumentem w ogóle, to dla mnie jest skandalem w ogóle, że ktoś taki nie ma zielonego pojęcia, co to jest dokument.
Jak są osoby szkolone przez Państwową Komisję Wyborczą.
Nie, nie interesuje mnie, kto to szkoli i tak dalej, to nie moja sprawa, tak? Ktoś bierze za to pieniądze, za szkolenie, każdy dorosły, dojrzały człowiek powinien...
No ale, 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 no dobrze, no ale to jest, no ale tak pan zauważył, że to państwo coś organizuje, prawda?
Ordynacja wyborcza jest niezgodna z konstytucją, a nie z żadną konstytucją od początku istnienia państwa polskiego, to po pierwsze, po drugie niezgodne jest z prawem międzynarodowym, tak?
Ach, wie pan co,
Proszę mi wytłumaczyć, skoro jest napisane, że mogę sprawować władzę bezpośrednio lub za pomocą przedstawiciela, czyli na przykład radnego, posła lub kogoś innego, tak?
Nie, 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 nie mogę się.
Czyli wystawiam mu jakieś pełnomocnictwo, upoważnienie i on wtedy w moim interesie w określonych ramach podejmuje za mnie decyzję, tak? Nie jestem niczyim poddanym, niewolnikiem, jeńcem wojennym, łupem wojennym, ani, ani tego typu rzeczy. Jestem człowiekiem yy, z krwi i kości, tak?
Ale wie pan co, ale my mamy, mamy obowiązki wobec państwa.
Narodowości polskiej.
Obowiązki. Jak będziemy tak robić, będzie anarchia. No już mamy, mamy osiemnasty wiek.
Ale nie, no to, ale, ale to nie może być tak, że, co, że komu, nie, to komuś się wydaje, że, jest, że może mi wydawać polecenia, tak?
Znaczy pan, się, pan jakby słucha, ale nikt nie wydaje.
Ja się pytam, kto?
Nikt panu nie wydaje. Jest pewien obowiązek, który musimy ziścić.
Nie, ale to musi być określone ko- konkretnie.
Tak samo są, są, są te podatki i tak dalej.
Nie, no skoro firma jest, ale chwila.
Jest ordynacja podatkowa. Nie, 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 nie.
Jeżeli gmina yy, Kłomnice jest zarejestrowana jako firma w rejestrach, tak? We wszystkich rejestrach jest, istnieje jako firma, tak? Yy, no to nawet panie tutaj, że tak powiem, urząd, yy, że tak powiem, yy, panie tutaj to potwierdzają, że rzeczywiście tak jest.
Urząd, tak, no.
Dostaję fakturę od was za kanalizację, N I P, REGON, faktura V A T i tak dalej, i tak dalej. Więc się pytam, kim jestem w tej firmie?
Obywatelem, który płaci za to, że, że firma, że firma, czyli gmina dostarczyła panu możliwość podłączenia się pod kanalizację.
Nie, niech pan w obywatela nie brnie. No to ja za nią płacę.
No i to się bardzo dobrze i tak trzeba robić.
No, o firma o, przychodzi do mnie z ofertą, chcę panu y, zaproponować takie i takie usługi. Okej, pasują mi, zgadzam się, więc no to,
Ale, ale dalej nie rozumiem tematu, bo tu kanalizacja śmieci to jest też jakby też inna bajka.
no to pytam się, jeżeli urząd, jeżeli urząd jest zarejestrowany jako firma, to kim ja jestem w tej firmie, że ta firma rości sobie do mnie prawo y, pobierania czegokolwiek, wydawania mi jakichś poleceń, nakazów, zakazów i tak dalej, i tak dalej.
Natomiast o, o podatki, tego nie rozumiem.
To mnie interesuje, a w obywatela niech pan nie brnie, bo pan utonie.
Znaczy, znaczy dro, drogi panie, no to tak funkcjonuje państwo, że jakbyśmy tak podchodzili jak pan, to będzie anarchia.
Nie, no nie funkcjonuje tak państwo, no co pan opowiada?
No to tu nie znajdziemy wspólnego języka, nie obchodzi mnie artykuł.
Artykuł dziewięćdziesiąty.
Jakbyśmy tak podchodzili do tematu, no to właściwie tak, armia była niepotrzebna, bo pan by powiedział, że nie, bo co kto mi będzie wydawał rozkazy i tak dalej.
Ale nie, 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 nie.
No to dokładnie na tym samym polega temat związany z podatkami. No to są rzeczy, które niestety, czy nam się podoba, czy nie, płacić musimy, bo by państwo funkcjonowało.
Nie, no, nie, ale nie, nie. Nie mogą być jednostronnie, jeżeli jest to umowa, to nie może być umowa jednostronnie zmieniana, tak? Muszą być zgody z dwóch stron, tak? To pan i ja, jako właściciel, szef firmy, pan to wie.
No to niech pan napisze do prezydenta albo do premiera, że pan nie będzie płacił podatków.
No ale Duda nie jest żadnym prezydentem, to bzdury są przecież. Złamał wszelkie procedury wyborcze i nie jest żadnym konstytucyjnym wyborem.
Wie pan co, to nie, no to tak my się to nie dogadamy. Ja nie, nie wiem, nie wiem, w czym ma pan problem.
No to, no to się nie dogadamy.
Ja uważam, że pan, nie, nie, nie formalny.
Nie, no w formalnych sprawach.
Pan podchodzi i powiedział, dla mnie to jest typowa anarchia. W łobuzerkach, no bo mi się to nie podoba, no jeżeli tak każdy zacznie podchodzić, że mam to, przepraszam, w dupie nie będę płacił podatków, no to ten kraj popłynie jak tam.
Nie, nie, nie. Nie, a nie. To...
Wiem, że nie wyobrażam tak Putin dopuścił do takiej sytuacji.
No ale to, no nie no, chwila. No to Yy, właściciel Biedronki yy, wrzuca panu ulotkę przykładowo do skrzynki i rości sobie prawo, że pan musi u niego robić zakupy na tysiąc złotych miesięcznie.
Znaczy nie rości, ja mogę wybrać. A to jest sklep.
No nie, to jest firma.
No tak. No ale no, no, no to do, dobra, to, no to inaczej, odwróćmy.
Tak samo jak urząd. Tak samo jak urząd. Jest urząd, oferuje mi ofertę taką i taką, no to ja z niej korzystam lub nie.
To jak pan, okej. Czyli pan nie korzysta z podatku, bo pan się wydaje, że to jest jak firma działa.
Nie, to jest moja własność.
Nie, to jest obowiązek.
Ale nie, to jest moja własność. Nie, to są wierzenia po prostu, a ja jestem, opieram się na wiedzy, a nie na wierzeniach. Wie pan, jeżeli to jest moja własność, jeżeli pan sobie kupi garnitur, a ja panu mówię, że pan musi mi płacić, bo pan przychodzi do pracy i z niego korzyści, czerpie korzyści, to pan musi mi płacić prawa autorskie, tak?
Nie, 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 pan nie, no to też tak, nie, nie, no.
No nie, no bo...
W czym, niech mi pan powie, to niech pan coś, nie wiem, napisze jakieś pismo, że pan nie składa, tak?
Nie, no ja napisałem, że z powodów formalnych nie wyrażam zgody, nie? I teraz oczekuję ewentualnie, że są, wszystkie formalności są spełnione pod odpowiedzialnością.
To my, my oczywiście od tego mamy radców prawnych, cały sztab ludzi, wojewodów i będziemy się tam, będziemy ściągać inaczej podatki.
Nie ma problemu żadnego. Ale to znaczy ściągać inaczej. Ja żądam wyjaśnień z powodów formalnych.
Ale jaka postawa? Obowiązek każdego obywatela.
Nie, to się panu tylko tak wydaje. Wszyscy ludzie są wolni, nie ma żadnych obowiązków. Niewolnictwo jest zakazane pod każdą postacią.
No wie pan, nie, no niech pan głupot nie opowiada. No, będziemy takich bajek słuchać i, i, i tak. Yy, jesteśmy obywatelami tego kraju, mamy obowiązek wobec Rzeczpospolitej najjaśniejszej. I naszym zakichanym obowiązkiem jest płacić o podatki.
No ale rząd realizuje...
Mi się rząd taki czy inny nie podoba, płacę podatki. Płacę i płacę. Nie ma, zmiłuj się.
Ale jeżeli mamy premierów, szpiegów, obcych wywiadów, co oficjalnie w Sejmie pada, to ja się pytam, gdzie są służby? Czyli nie wywiązuje się z umowy, tak?
O, ale to pan do mnie ma pretensje, no to niech pan zapyta.
Nie, no a do kogo? Jeżeli jesteście naszymi przedstawicielami, to dlaczego nie robicie larum u góry? Nie robicie z tym porządku. Jeżeli radni są przedstawicielami partii, a przedstawiciele partii wybierają sobie na szefów partii szpiegów, działających na szkodę, rozwalającą nam gospodarkę, to trzeba być ślepym, żeby tego nie widzieć.
Ale widzi pan, widzi pan, bra, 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 dobrze, dobrze.
No.
No może ja to widzę.
No ja też to widzę, no to już ja reaguję.
Niech, niech, pan, niech pan mi powie
Ja reaguję. Jeżeli, jeżeli ja nie wywiązuję się z jakiejś umowy i tak dalej, to co robią wszystkie firmy? Odcinają mi od pieniędzy. Więc ja robię dokładnie to samo. Jeżeli druga strona nie wywiązuje się z obowiązków, to proszę to załatwić.
i tu, i w tym kontekście,
Jeżeli są zamykane kopalnie, firmy, elektrownie, różne jakieś firmy i tak dalej, tysiącami, to znaczy, że nie jest coś normalnego, tak?
niech mi pan powie, no to, no to dlaczego nasi przedstawiciele w Sejmie, patrz, jak Braun pokazał Stasi, Mateusz Morawiecki, Student, no,
I nikt nie reaguje. No to się pytam, to znaczy, że ktoś nie działa. Skoro nie działa, to nie należą mu się pieniądze. Jeżeli ja przyjdę do pana wykonać usługę, nie wykonam jej, to pan mi płaci? No nie. Jeżeli pan, pan chce ode mnie pieniądze, a nie wykonał żadnej usługi, no to ja też nie mam obowiązku płacenia, tak?
znaczy, ale dobrze.
Jest to normalna umowa handlowa, tak?
Tu bym się zgodził, natomiast podatki to też trochę inna, inna bajka.
No to nie, no to są...
To jest inna bajka.
Nie, no to nie jest żadna inna bajka. No co pan opowiada?
Natomiast, ale to możemy zawsze powiedzieć, że to zdrajcy i tak dalej. No wśród tych, no nie użył, użył pan takiego słowa, ale tu akurat dużo ma pan racji.
Nie, ja nie mówię, że są zdrajcami, tylko mówię, że ktoś nie wywiązał. Szpiegami, powiedziałem, że są szpiegami obcych wywiadów, to oficjalnie w Sejmie pada, tak?
Szpiegami. I no tak, tylko że czemu No to gdzie są służby? No,
No to ja się pytam, gdzie one są?
no to myśmy ludzie ich wybrali. To mam to się...
Kogo? Ja nikogo nie wybrałem, coś pan. No. Przecież pan mówi, że sam przejąłem władzę bezpośrednio.
No dobrze, pan złożyłeś, pan złożyłeś oświadczenie, no ale większość wybrała. To nie może być, że mniejszość rządzi większością.
No to oni niech sobie decydują, ja zadecyduję za siebie.
No i ma pan takie prawo.
No widzi pan, no to doszliśmy, więc ja, jeżeli ktoś nie wywiązuje się z umowy, to dlatego ja odmówiłem między innymi.
I, i my się, i my, i my się, pan może powiedzieć, że nie, natomiast my z kolei będziemy kolejne kroki podejmować takie inne i tyle.
No to jeżeli, jeżeli urząd, jeżeli urząd jest firmą, to firmy rozliczają się fakturami.
I, i będzie gdzieś tam,
Czyli proszę fakturę, za co, ile, na podstawie jakiej umowy. Jeżeli będzie uznam, że jest zasadna, płacę.
panie, dostanie pan, dostanie pan, jest, jest ordynacja podatkowa, jasno mówi czytelnie, nie, nie ma o tym.
Jeżeli nie, to nie. Ogłoszona jest w dzienniku ustaw?
A jak pan myśli? Przepraszam, ale ja już mam kolejne spotkanie.
Dobrze, nie ma problemu.
W pewnych tematach z panem się w stu procentach zgodzę, natomiast o podatku, no to przykro mi, ale nie ma, nie ma.
No to... No to niestety przykro, to, to się nie dogadamy. Do widzenia bardzo. Do widzenia. Wszystkiego najlepszego na święta.